Witam Państwa na moim kanale w filmie, na którego nagranie czekałem bardzo długi czas. Tym razem nie z powodu mojego lenistwa, a z powodu wydłużającej się przebudowy dziewiątego najbardziej obleganego przez pasażerów kolei dworca w Gdańsku. Dzisiaj przedstawię Wam nowy budynek w miejscu starego, czyli dworzec we Wrzeszczu. Zapraszam do oglądania. Wpierw powiedzmy sobie, co się zmieniło, a zmieniło się dużo. Wnętrze dworca już nie jest takie ciemne i ciasne, a wrażenie to potęgowane jest czystością, jaka panuje w nowo oddanym obiekcie. A w nim właśnie znajdziemy nie tylko miejsca siedzące, ale i stojące. Chodzi tu oczywiście o panele, na których oprzeć się mogą czekający na podróż pasażerowie pociągów. Ponadto w budynku znajdują się jeszcze kasy biletowe, jest ich dokładnie 5, a nad nimi wielkie tablice elektroniczne, które pokazują odjazdy oraz przyjazdy pociągów. Chciałbym również zwrócić Państwa uwagę na podłogę obiektu, która nie dość, że jest ładna, to na dodatek i funkcjonalna. Mamy bowiem poprowadzone przez nią linie do poruszania się dla osób mających problemy ze wzrokiem. To są drobne dla zdrowej osoby detale, które sprawiają jednak, że życie osób niewidomych jest o wiele łatwiejsze. Zapraszam teraz Państwa do wyjścia z budynku i obejrzenia jego zewnętrznej części. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to oszklenie budynku. Wnętrze widoczne jest chociażby z pętli autobusowej, ale nie tylko to jest jego zaletą. Zwróćcie uwagę na to, ile światła dostaje się w ciągu dnia do budynku. Z drugiej strony patrząc, pomyślmy o tym, jak rozjaśni się okolica tejże pętli autobusowej przed budynkiem w nocy. O ile na nagraniach nie jest to na tyle widoczne, to na żywo robi to dosyć spore wrażenie dla kogoś, kto pamięta jeszcze tę okolicę ze starym dworcem. Teraz czas na trochę liczb. Dworzec we Wrzeszczu obsługuje około 11 milionów pasażerów rocznie. Jego przebudowa trwała 2 lata oraz 5 miesięcy, czyli o prawie rok dłużej niż planowano go oddać. Koszt inwestycji waha się, zależnie od źródeł, między 13 a 15 milionami złotych. Opinie o dworcu są... Myślę, że domyślają się Państwo, jakie mogą być opinie po tak długim czasie oczekiwania. Mieszkańcy skarżą się na bryłę budynku, która według nich wygląda bardziej jak wielki sklep. Wielu opiniujących rozczarowanych jest także tym, co dostali po takim czasie, to jest 2 lata i 5 miesięcy. Osobiście cieszę się, że dworzec w końcu został otwarty, a wielkie szyby, które umiejscowione są na elewacji dworca, dodają trochę światła, co jest dla mnie dużym plusem. Jaka jest Wasza opinia o nowym dworcu we Wrzeszczu? Napiszcie ją proszę w komentarzu. Dziękuję za oglądanie i cześć!